Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest pani Marta Kobińska, dyrektor finansowa w firmie Brave Car, autorka bloga o edukacji finansowej Piasek w butach.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Pani Marto, wcześniej zbierało się pieniądze do świnki, skarbonki, tak odkładaliśmy pieniądze i tak powstawały nasze oszczędności. Natomiast jak dzisiaj w dobie kryzysu oszczędzać?
Sposobów na oszczędzanie jest wiele. Myślę, że kryzys może wyzwolić w nas dodatkową motywację do tego, żeby popatrzeć trochę inaczej na swoje pieniądze. Czyli nie z takiego poziomu, powiedziałabym, codziennego, ale bardziej takiego strategicznego na przyszłość.
Czyli jak pani to widzi?
To znaczy z pieniędzmi mamy do czynienia codziennie, jakkolwiek byśmy nie starali się wyprzeć tego tematu, bo jednak w dalszym ciągu z moich obserwacji wynika, że mamy trudność w mówieniu o pieniądzach, to powinniśmy o nich mówić i powinniśmy się nimi zaopiekować. To znaczy patrzeć na nasze życie też również przez pryzmat pieniędzy.
Ale wie pani, że trudno się oprzeć różnym pokusom. Wychodzimy do miasta, mówiąc kolokwialnie, wychodzimy do sklepów, robimy zakupy. No, nie jedna rzecz nam się podoba. Mając kartę przy sobie, łatwo płaci się taką kartą.
Dlatego mamy tego typu wyzwania, bym powiedziała, czy trudności z odmawianiem sobie przyjemności, to ja proponuję płacić wtedy gotówką. Czyli wypłacać te pieniądze, bo wtedy widzimy, ile płacimy. Mamy w rękach, trzymamy i płacąc kartą tego nie ma, bo to jest wszystko wirtualne. Więc dopiero oglądając tego konta widzimy, jak bardzo, tak powiem kolokwialnie, popłynęliśmy w zakupach. Natomiast mając przy sobie gotówkę i wydając tą gotówkę, jesteśmy w stanie nad tym bardziej zapanować.
Są takie rzeczy w naszym życiu, na które musimy wydać pieniądze. No i na przykład na energię, na prąd, na produkty żywnościowe. No to wiadomo, że musimy za nie zapłacić, żeby żyć. Ale czy na tym też się da zaoszczędzić?
Da się zaoszczędzić i myślę, że przede wszystkim, jeżeli chodzi o żywność, to wychodźmy na zakupy z listą produktów, siądźmy sobie raz w tygodniu i zróbmy sobie takie przykładowe menu na cały tydzień, czyli całą listę rzeczy, które będziemy spożywać w ciągu danego tygodnia. To pozwoli nam kupować tylko to, co jest nam niezbędne i nie marnować jedzenia. I w ten sposób jesteśmy też w stanie oszczędzić, bo wszelkie statystyki pokazują, że ludzie jako gospodarstwo domowe marnują rocznie dziesiątki ton jedzenia. I to są też takie proste sposoby właśnie na to, żeby planując oszczędzać.
Są też takie sposoby, że jak idziemy do sklepów, no to wiadomo, są takie duże koszyki. To nie brać tych dużych koszyków, tylko może mały koszyczek i do tego małego koszyczka kupować.
Tak, to są też takie triki psychologiczne, które działają na nasz mózg, bo mając duży koszyk, wkładając tam kilka rzeczy, wydaje nam się, że nic nie mamy. W związku z czym nasz mózg nastawiony na konsumpcję, nastawiony na kupowanie dóbr, które niejako nam są potrzebne, będzie dążył do tego, żeby ten koszyk zapełnić. Natomiast to, o czym Pani mówi, czyli mając ten mniejszy koszyk, kupimy tyle samo, ale będziemy mieli wrażenie, że kupiliśmy więcej. Więc te triki psychologiczne, one też pomagają nam zapanować nad naszymi zachciankami.
Dobrze, a czy są rzeczy, z których w ogóle możemy zrezygnować? Bo na przykład możemy zrezygnować z usług, gdzie trzeba płacić za cały pakiet, a korzysta się na przykład z nielicznych elementów. Warto czy nie?
To wszystko zależy od naszych indywidualnych potrzeb, bo jeżeli mamy pakiet, z którego korzystamy raz w roku albo raz na kwartał, no to odpowiedzmy sobie na pytanie, czy jest nam to niezbędne do życia, czy jest to coś, z czego możemy zrezygnować. Jeżeli korzystamy z czegoś częściej i chcemy pakiet na rok, który da nam na przykład oszczędność 50%, to też warto się zastanowić, czy tego nie zrobić. I ja zachęcam do takiej refleksji każdym razem, kiedy podejmujemy taką decyzję, bo tak jak powiedziałam, to wszystko zależy od naszych indywidualnych potrzeb.
No my tak naprawdę mamy już jakieś nawyki. Jesteśmy osobami dorosłymi, czyli pewne czynności wykonujemy rutynowo i nie zastanawiamy się, no ale jesteśmy trochę w innej sytuacji, no i tutaj te nawyki finansowe chyba trzeba by się ich po prostu pozbyć.
To znaczy zależy od tego, czy mamy dobre nawyki finansowe. Człowiek jako jednostka w 40% składa się z nawyków. Nasze codzienne działanie jest w 40% nawykowe. Często się nie zastanawiamy nad sposobem jakby naszego funkcjonowania, bo już to mamy wdrożone. Ale to, do czego ja bardzo wszystkich zachęcam, to przyjrzenie się właśnie swoim nawykom pod kątem jakby naszych zachowań w momencie, kiedy otrzymujemy pieniądze i kiedy je wydajemy. Co robimy, kiedy otrzymujemy wynagrodzenie? Czy jest to na przykład siadamy, płacimy od razu rachunki, siadamy, planujemy swoje wydatki na dany miesiąc, czy nie robimy nic, czy idziemy na zakupy i wydajemy jakby od razu tą część swoją, taką na przyjemności.
Te zachowania warto sobie spisać. I wtedy tworzy się nam taka lista nawyków, którą ja też nazywam taką inwentaryzacją naszych nawyków. I siadamy i możemy się zastanowić, co zmienić, które zachowania czy które nawyki nam przeszkadzają w budowaniu takiego bezpieczeństwa finansowego, a które nas wspierają.
Gdzie jeszcze możemy zaoszczędzić? Na przykład podpisywać umowy na rok, 2 lata czy 3, a może lepiej korzystać po prostu z promocji.
Te promocje czasami są takim trikiem marketingowym i do wszelkiego rodzaju promocji ja radzę podchodzić z taką rezerwą, bo te promocje są cały czas, a konsultanci namawiają nas, że to jest jedna, jedyna oferta i ona się nigdy więcej nie powtórzy, co nie jest prawdą, bo te oferty powtarzają się cały czas. To jest tylko właśnie po to, żeby nas skłonić do zakupu. Natomiast są promocje, które warto wykorzystywać, na przykład w momencie, jeżeli nosimy się z zakupem czegoś, co jest nam już po prostu niezbędne. Na przykład, nie wiem, planujemy wymienić lodówkę i szukamy sobie ciekawych ofert i trafimy na promocję i wiemy, że tą lodówkę po prostu musimy już wymienić i tak to mieliśmy w planach, więc wtedy z takiej promocji warto skorzystać. Natomiast jeżeli nie mamy czegoś w planach, a kusi nas jakaś promocja, to warto dać sobie kilka dni na przemyślenie.
Dobrze, chodzenie do restauracji. Warto czy nie?
To jest swego rodzaju taka przyjemność, która może być formą nagrody, na przykład za wdrożenie dobrego nawyku, czy zbudowania sobie poduszki finansowej. I te nagrody warto sobie fundować, bo to też działa dobrze na naszą motywację. Natomiast jeżeli nas na to najzwyczajniej nie stać, a chcemy obracać się w jakimś towarzystwie, które chodzi do restauracji, moim zdaniem nie warto. I warto poświęcić trochę czasu w domu na przygotowanie sobie posiłku. Ale też nie katujmy się takim myśleniem zero-jedynkowym, bo też nie chodzi o to, żeby odmawiać sobie wszystkich przyjemności, czy wyjście do restauracji, czy wyjście do kina. To wszystko też bardzo dobrze działa na nasze samopoczucie, ale pamiętajmy o nienadwyrężaniu swojego portfela i robieniu tego typu wyjść, takich przyjemności, na które nas stać.
No tak, jest taka piosenka, żyj na 100%, a nie na 5% i świetnie. Tylko nie wiem, czy w dobie tego kryzysu rzeczywiście można żyć na 100%, czy zaciągamy kredyty.
Dostałam ostatnio też takie pytanie, czy warto zaciągnąć kredyt teraz w dobie kryzysu, czy nie.
No to też wszystko zależy od naszej indywidualnej sytuacji i naszej potrzeby. Bo w momencie, jeżeli stopy procentowe są cały czas podnoszone, to jakby koszt tego kredytu jest bardzo duży. I na pewno musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy stracimy pracę, to czy będzie nas stać na spłatę tego kredytu. Jeżeli odpowiedź na to pytanie jest nie, no to zastanówmy się, w jaki sposób możemy potrzeby, które mamy w danym momencie i które chcieliśmy sfinansować kredytem, zaspokoić w inny sposób. Bo czasami można poczekać jakiś czas i zrobić to jakby mniej kosztowo. Na pewno warto też patrzeć na oprocentowanie takich kredytów. Jeżeli już decydujemy się zaciągnąć kredyt, to sprawdzajmy oferty różnych banków. Nie opierajmy się tylko na tym banku, w którym na przykład mamy konto, bo inne banki też mają jakby inne oferty, więc warto sobie te oferty przejrzeć. Patrzmy też na jakby koszt całości kredytu, czyli jaki jest koszt kredytu, czyli finalnie kwota, którą spłacimy. To też nam dużo powie o tym, czy nas na taki kredyt stać, czy nie. Tak.
To jest bardzo racjonalne, co pani mówi, ale czy my się rzeczywiście umiemy zachować racjonalnie, jak tyle pokus na nas czyha?
Ja myślę, że pokutuje w nas wiele przekonań, które powodują, że ciągle wpadamy w jakieś kłopoty finansowe. Typu, że nie wiem, pieniądze szczęścia nie dają, czy jeżeli ktoś jest bogaty, to na pewno kombinował albo ukradł.
No to są takie stereotypy, no ale zatrzymajmy się na chwilę przy nich. Dają pieniądze szczęście czy nie?
Ja uważam, że dają. Uważam, że pieniądze są naszą codziennością, one są nieodłącznym elementem naszego życia i szczęście nam dają.
Czyli jeżeli pieniądze szczęście nam dają, to teoretycznie powinniśmy podwajać zyski, potrajać. Można tak? W dobie kryzysu?
Kryzys jest zawsze momentem jakby trudnym. To jest takie, ja bym to nazwała takie pokerowe sprawdzam. I jest to moment, który jeżeli nie jest odpowiednio prowadzony, może powodować u nas taki przewlekły smutek, który w efekcie prowadzi do depresji. Ale jeżeli wykorzystamy to umiejętnie, to ten moment kryzysu może być dla nas przełomowy. Czyli możemy wyciągnąć z niego najwięcej, jak się da. Bo patrząc perspektywicznie, to po kryzysie zawsze powstają nowe możliwości. My w Polsce jako młode państwo kapitalistyczne nie doświadczyliśmy do tej pory takiego kryzysu finansowego i też nie jesteśmy na to mentalnie przygotowani.
Powiem tak, że czytajmy, dokształcajmy się, szukajmy nowej wiedzy, bo te umiejętności po kryzysie też nam się mogą przydać. Nawyki.
Dobrze, jeszcze tutaj taka kwestia, bo jeżeli będziemy oszczędzać, to rzeczywiście zaoszczędzimy jakieś pieniądze. Mam takie wrażenie. Co prawda w tej chwili wszystko drogie, prąd, gaz, to jest absolutnie nam potrzebne do życia, ale na przykład możemy oszczędzać energię. To jest absolutna podstawa. Jak możemy to zrobić?
Gasić światło w momencie, kiedy nie przebywamy w jakimś pomieszczeniu. Możemy wyłączać z prądu wszystko w momencie, kiedy wychodzimy z domu, bo to też pobiera energię. Popatrzmy na urządzenia też, które mamy, czy one są energooszczędne, czy nie są energooszczędne. Możemy wymienić żarówki. To są takie drobne sposoby, które nie dadzą nam spektakularnego efektu w ciągu krótkiego czasu, ale po pierwsze wyrobią w nas dobry nawyk, po drugie tą oszczędność zobaczymy w dłuższej perspektywie. Nie trzeba odkładać czy mówić, że jakby złotówka dziennie to jest w zasadzie niewiele znacząca, ale ta złotówka dziennie, ona w miesiącu daje nam 30 złotych, a w ciągu roku daje nam około 400 złotych. Więc ta przysłowiowa taka złotówka w dłuższej perspektywie buduje nam już oszczędności.
Pani pracuje głównie chyba z kobietami, tak?
Tak.
Dobrze, a ma pani wiedzę, czy bardziej potrafią oszczędzać mężczyźni czy kobiety?
My się różnimy. Kobiety od mężczyzn się różnią nawet w sposobie myślenia o pieniądzach. Jest takie powiedzenie, że damy i dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają. Ale
Ale to jest męskie powiedzenie.
tak, to jest męskie powiedzenie, tylko o pieniądzach trzeba rozmawiać i mężczyźni mimo wszystko umieją rozmawiać o tych pieniądzach. My kobiety dopiero otwieramy się na ten temat i wiemy, że te pieniądze są ważne. Zaczynamy patrzeć na nie jak na naszą codzienność i na narzędzie, które pomaga nam budować bezpieczeństwo. I tak naprawdę, jeżeli mówimy o tych różnicach w zarządzaniu pieniędzmi pomiędzy mężczyznami a kobietami, to mężczyźni podchodzą zadaniowo, tak patrzą z perspektywy ja. My kobiety patrzymy bardziej kolektywnie i patrzymy z perspektywy naszego mikrootoczenia i częściej zaspokajamy potrzeby innych, nie patrząc na nasze własne. I to jest, myślę, to, czego powinniśmy się uczyć od mężczyzn, żeby też patrzeć swoje własne przyjemności.
Może nam się to uda. Bardzo Pani dziękuję. Gościem Radia Parada była Pani Marta Kobińska, dyrektor finansowa w firmie Brave Car, autorka bloga o edukacji finansowej Piasek w butach. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Forum Radia Rock Parada.